Tak wyglądają drzewa po oprysku olejem parafinowym. Widać wszystko ciemne, dokładnie pokryte. Tu tylko za bambusem jest niepokryte, a tak to dookoła tysiąc litrów wody na hektar. Przejazd w tom i z powrotem. Już proszę zobaczyć, jakie są duże, duże liście. To już jest odpowiedni moment, już zaczynają mszyce być aktywne, przędziorki. Także ciemna kora się zrobiła, czyli jest dobre pokrycie. Dawka dwadzieścia litrów na hektar i tysiąc litrów wody na hektar plus pięć litrów zwilżacza na tysiąc litrów wody. Tak to wygląda. Dzisiaj komunikat będzie o zakwaszeniu wody. Tu mam akurat wodę opadową, to jest z takiego zbiornika, to jest z dachu łapie. Jak widać, jest dziesięć siedemdziesiąt trzy. No i w tamtym roku już ten temat był poruszany i w tym roku od nowa jedziemy, dlatego że widzę duże, duże zalety zakwaszania wody. Ja to robię wyrerem. Tu mam z tyłu <clears throat> mamy tabelę lub takim urządzeniem możemy to robić. Na dwa sposoby są. Tu jest od żółtego do, do ciemnego czerwonego. Wyrer. Co to jest wyrer? To jest adiuwent, zakwaszacz i zmiękczacz wody, czyli trzy w jednym. Ja już go zawsze, ja go stosuję już od dwóch lat. Tu mamy adiuwant, antypieniacz, kondycjoner wody, regulator P H, antyaktywator, działanie środków. No i ja widzę duże, duże zalety stosowania właśnie tego wyrera. Tu Państwu pokażę. Widzę, jak się zakwasi wodę, lepiej działają środki. Tu, tu jest ta tabela, która będzie dostępna. Ja zakwaszam praktycznie wszystkie środki, delan, insektycydy. Także tu mam tabelę i na tej tabeli się, się opieram. A teraz Państwu pokażę, jak to silnie zakwasza. Długopis zamaczam w wyrerze. Mamy dziesięć siedemdziesiąt osiem.
Proszę bardzo. I to troszeczkę jest wzięte, także jest bardzo mocne. Ja kwasku nie używam, dlatego że mi na beczkę wychodzi tego około stu pięćdziesięciu do dwustu mililitrów, także co mam się pierdzielić z kwaskiem, rozważać to na polu, jak to sobie wleję setkę, czy... Pro, proszę zobaczyć, to tam parę kropel wpadło do słoika i robi robotę, także dla mnie to jest lepsze. Także dwie setki na tysiąc litrów wody i to już naprawdę silnie, silnie zbija do sześciu. Ja więcej jak sześć nie zbijam, bo to, to nie ma, nie ma potrzeby. No jak ktoś, ktoś chce kwaskiem, no to, to nie mam nic przeciwko temu, ale kwasek tylko zakwasza, a tu mamy trzy w jednym, także a już decyzja należy do Państwa. Dziękuję.